Dzień dobry, witam Was serdecznie w niedzielny poranek, całkiem słoneczny jak na to, co się ostatnio działo. Jestem jeszcze w Krakowie, a za chwilę zbieram ekipę i jedziemy do Kluczy, Kluczów, Kluczy. Do miejscowości Klucze pod Olkuszem, w której to dzieje się wystawa Zbudujmy To razem z wieloma innymi atrakcjami i jedziemy tam po prostu na zwiady zobaczyć, co to też tam nas ominęło, bo nie byliśmy w stanie się zmieścić pomiędzy Wrocławiem i Klockonem na ten event. Chcieliśmy tam nawet jechać, ale no jedziemy tylko, znaczy ja jadę tylko z kamerką zobaczyć, co tam w trawie piszczy i co tam u ziomeczków słychać. Także zaraz zapełniamy samochód i jedziemy w tripa. Odebrałem tutaj młodzież z dworca, jedziemy jeszcze po jednego starszego chyba człowieka.
Myślałem, że on już tu będzie.
Nie, no musimy po niego jechać. Dobra, jest czwarty w ekipie, mamy Dominika, więc... O, teraz mogę wszystkich przedstawić, bo tak powiedziałem, że tak sobie są. Co my tutaj mamy? Kamil Lloyd Malina, Malina. Mamy Zuzę Fankę Klocków i mamy Dominika Stawiam Klocki kropka p l. No i ja, Miry i jego, jego krecik sklep z marzeniami. Jedziemy do kluczy, kluczów, kluczy.
Hejko, wchodzimy zaraz.
Siemaneczko.
Chyba znaleźliśmy w końcu wejście.
Chyba gdzieś jesteśmy. Na razie to jest szkoła, przy której tutaj nie ma nikogo, ale znaczy nie, no jacyś ludzie są. O, jest tutaj chyba wejście główne. Tam już widzę, widzę, że coś tam Malina znalazł, więc wchodzimy i zobaczymy, co tu będzie.
Znaleźliśmy je. Światełko w tunelu.
No coś jest, szkoła podstawowa. Masz plakat? Jest plakat, dobra. Czyli jesteśmy tu, gdzie trzeba. Udało się, słuchajcie, dotrzeć, udało się wejść. Jestem wejściówką medialną. Tam się jeszcze męczą. Lloyd Malina sobie nie potrafi poradzić z badżem. Za nami jest fragment tutaj już wystawy, ale zaraz będziemy obchodzić wszystko tak bardziej dokładniej i może bez kręcenia ludzi, którzy sobie tego nie życzą. Także zaraz będzie cała reszta obejścia wszystkiego, obejścia wystaw i obejścia stoisk sprzedażowych. I będzie nas tutaj oprowadzał Kamil Mocarny.
Cześć, witajcie.
Pewnie cię nie słychać w moim mikrofonie, ale, ale jesteś, tak.
Dodasz napisy. <laughs> Dodasz napisy.
Jesteś, oprowadzasz nas, tak.
Dokładnie.
Bardzo mi miło. I pierwsza rzecz, którą Wam pokażę, to jest bitwa pod Zbudujcowem, która zaważyła na losie Europy i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tutaj całości czytał. Całość wygląda w ten sposób. W ogóle jakbyście chcieli zobaczyć jakieś, tak, usłyszeć jeszcze szczegóły o tych makietach, to na pewno na kanale Lloyda Maliny coś yy, będzie. Bo ja tutaj nie nakręcam tak szczegółowo, widzę, że tam Mocarny mocno go oprowadza po tym wszystkim. Ja tutaj tak tylko sobie szybko przelecę. No tak to wygląda. Ludziki, koniki, jest tego sporo. Właśnie przywaliłem o sznurek odgradzający. A tam ponoć jest całe miasteczko, więc idę też tam. Widzimy, że tutaj klimaty modularowe są. Tu jest, pomazali klocki.
Jeździ kolejka, no robi to wrażenie, to jest naprawdę mega duże, to jest kilka metrów na kilka metrów tutaj tej całości. Taki ogrom, nawet zameczek tu jakiś jest. Tutaj, co to jest, szklarnia? Chyba tak. Szklarnie, dużo roślinek, no gigant, naprawdę gigant. O, a w tym modularze są wykorzystane naklejki z banku z westernu. Klimaty westernowe są też w ludzikach, znamy te dwie twarze brzydkie. No i muszę tutaj zrobić to na zbliżeniu, bo to jest gigantycznie szczegółowe. Tutaj wykupili chyba wszystkie rośliny, jakie istniały. Już tu mnóstwo ludzi nad tym pracowało, to nie jest jednego człowieka. Patrzcie, co tu się dzieje. Tu jest jakiś szkielet, traktorki, tutaj znowu mega dużo roślin. No było to troszkę roboty. No tak jak się składa taki duży zestaw na pięć tysięcy klocków, to tutaj jest tak na oko, nie wiem, ze sto tysięcy. Więc mega mocno. Mega mocno. A tutaj z kolei mamy jakąś dużą makietę Dzikiego Zachodu. Zaraz tu przejdziemy sobie po kolei po niej, ale ja tu widzę znajome klimaty, biuro szeryfa, no prawie jak to z dziewięćdziesiątego szóstego i w końcu się spotykają Indianie z kowbojami i z szeryfami i z, i z panem bandytą, który nawet ma kulę. Także poziom szczegółowości no wzrósł troszkę od starych czasów. Co tutaj się dzieje? Tutaj jest, to jest chyba jakiś dworzec. Jest i bank, jest i jakiś tunel. Kościółek. Tutaj jest jakaś impreza, jakaś bandyterka się tu dzieje. I wreszcie Indianie. I tutaj znowu klimaty ze starych dobrych elementów, nadruki z westernu. Są też Indianie i uwaga, jest tu wiking. Nie wiem, co tu robi wiking, ale jest. No i jest materiałowe tipi. O poziomie szczegółowości może świadczyć pewna scenka, którą tutaj znalazłem w miasteczku, gdzie tutaj zdecydowanie dzieje się coś niepokojącego. Jest typ z kosą, jest typ z baseballem i, i dziwne rzeczy się tu dzieją. Dobrze, że nie mam monetyzacji na kanale, bo bym ją wyłączyli za coś takiego. I chyba dotarłem w końcu na stoiska sprzedażowe, bo są bricksy i... Cześć Piotrek! Witamy Cię, dzień dobry.
Co ty robisz?
Jestem!
Ojej, a ja taki nieuczesany.
O i patrzcie, kogo znalazłem, kto tu jeszcze przyjechał. Kopalnia Klocków przyjechała na, na przeszpiegi.
Pamiętaj o tym.
<laughs> Jestem, słuchajcie, przy warsztatach Klockorożca i można sobie zobaczyć, co tutaj się dzieje. W ogóle to jest taka sala normalna, zajęciowa i patrzcie, na tablicy jest napisane lekcja <laughs> ręką. I tutaj są klocki, zaraz podejdziemy do Piotrka i go o coś tam jeszcze spytamy.
Piotrze, powiedz naszym fanom, ile ci zajmuje mycie tego wszystkiego i czyszczenie i segregowanie po takich warsztatach?
E, no ogólnie zaczynamy w poniedziałek, kończymy możliwe, że w sobotę, w zależności od warunków atmosferycznych i tego, czy sam muszę to wszystko prać. Ale ogólnie no jest trochę z tym zabawy, ale warto, no trzeba czyścić klocuchy, więc taka moja rada, nie wrzucajcie tego do jakichś tam e, zmywarek, pralek i tak dalej. Najlepiej jak macie wannę albo miskę, trochę takiej starej firanki, wrzucacie klocki do firanki, robicie taki węzełek, trochę ciepłej wody z mydłem, myk, myk, myk. Wiadomo, trzeba poszurać, ten cały syf fajnie zostaje na firance, potem to przepłukujecie i niech się suszy. Suszenie trwa najdłużej.
No, to tak jakbyście pytali o to, jak prać e, takie ilości klocków. Ja w ogóle piorę w pralce. trzydzieści stopni z kapsułką i no i to całkiem działa, no tylko ja tam obrabiam jednak klocki takie trzydziestoletnie, którym naprawdę już jedno pranie więcej nie zaszkodzi. Więc wtedy to jest efekt dość dobry, tak po całym tym strychu. Zbiera się ekipa, nie chcę kręcić dzieciaków, ale to jest w ogóle regulamin do warsztatów, że trzeba wyczyścić rączki, przeczytać regulamin. No generalnie pełna profeska ze strony klockorożców. I są stoiska sprzedażowe, jest tutaj wielkie stoisko Bricksów, jak to zwykle, i sporo klocków u nich. Mają też figurki i mają też, co tu mamy, polibagi, dużo klocków z nadrukami oraz też pojedyncze, drobne elementy. Ci to jak zwykle przywieźli te kartony po pączkach i w środku są klocki. I drugie stoisko sprzedażowe to jest Świat Skrzata. Skrzaciki debiutują na evencie. Dzień dobry, dzień dobry. Strasznie masz ładny obrusik, taki jaki chciałeś, po jaki dzwoniłeś. <laughs> Nie, nieważne, nie zdradzaj szczegółów. U nich się odbywa tutaj sprzedaż zestawów, polibagów i takie rzeczy można tutaj u nich, wielkie rzeczy dorwać. I wracamy do wystaw. Mamy tutaj zapis nutowy Hejnału Mariackiego, autorstwa Mocarnego, który nas tu wcześniej oprowadzał po tym wszystkim. Tak, także to wygląda z takich tutaj drobnych, drobnych klocuszków. No i dalej, co my tu mamy? Mamy kwiatka, troszkę takie mniejsze rzeczy. Tu się jakiś telewizorek świeci. Tak, tutaj co to mamy? Inkwizytor. To fajnie wygląda. Wow, to jest grube. Nie wiem do końca, co to przedstawia. I coś tam. Ale fajnie to wygląda w tym schemacie kolorystycznym. Jak to jest podłączone.
I wreszcie tutaj coś takiego. Fajne, kolorowe i się świeci, to najważniejsze. Pewnie jestem ignorantem, jeśli chodzi o takie rzeczy, jakby co to przedstawia. Tutaj coś dużego mamy, coś dużego mamy i są, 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 są stare tarcze. Fajnie. I wielka rafa koralowa, czyli wszystkie klocki we wszystkich kolorach świata połączone w jedno. Jakie to jest efektowne na żywo. Są i szachy. Jest też sprzęt muzyczny. Taki ładny kaseciak. I mamy też cukiernię. O, figurka z Fabulandu. Siema. I ten sprzęcik to w ogóle jeszcze gra. Dobry bajer. Dobry bajer. A tutaj mamy w ogóle Złote Study dwa tysiące dwadzieścia jeden. Ten gigantyczny moc przedstawia, słuchajcie, pałac w górze. Takie to wielkie giganciur. Jakie to jest ogromne w ogóle. To zajmuje kilka stołów. To jest całe moje stoisko sprzedażowe, to zajmuje. Kolejna budowla do pokazania to jest pruskie miasteczko. I co tutaj się dzieje? Tutaj w ogóle ta kostka brukowa to jest jakiś... To człowiek musiał to ręcznie wsadzać przecież tutaj, a tego jest miliard. Tutaj ja myślę, że Firan Bricks czy Pot of Dots byliby dumni z czegoś takiego. Ale jakie to jest w ogóle, ile tu było roboty przy samej tej kostce. Bo reszta to, to tam takie wielkie budowle, ale kostka to jest mega rzecz. I tutaj taka mała wystawka nieco mniejszych rzeczy od pana Michała Jaskiera, Jaskra Mielowskiego. I dalej, dalej jest klimat wikingowy. Nie widzę tutaj podpisu, co to jest, ale to się samo tutaj prezentuje, co to jest. Jakaś wioska wikingów, jakieś, słuchajcie, Skellige z Wiedźmina albo tego typu klimaty. I zaraz obok mamy... Co to mamy? To jest jakieś chyba fantazy ze smokiem. Może kojarzycie, co to jest. W ogóle jak kojarzycie, co przedstawiają te budowle, to można mi tu pisać w komentarzach, bo ja jestem ignorant do takich rzeczy. A tu jest co? King of the North.
Aha. Aha, czyli to są chyba klimaty z Gry o Tron w takim razie. Tak? Czy to by się zgadzało? Być może. Być może. I tutaj sobie jeszcze przelecimy. Mamy kolekcję taką Star Warsową. Tu jest coś dużego. Coś dużego. I tutaj są pojazdy. Różnego rodzaju samochody. I wreszcie są też czołgi. Tu mamy jakieś fajniejsze klimaty. W ogóle te wszystkie wystawy, jak się okazuje, jak się okazuje teraz, to mają takie swoje działy, że tu jest na przykład fantastyka, tam wcześniej były pojazdy, jakieś militaria i w ten sposób jest to poszeregowane. Co to jest? Legendy polskie Bazyliszek. Właśnie tak mi się coś tu znajomo kojarzyło. Wiedźmin, trochę poświęcenia. Trochę poświęcenia to było chyba to opowiadanie, w którym były jakieś zamianki na syrenki, już nie pamiętam dokładnie, wiem, że tam był, wiem, że tam był Aglowal, bo miałem kiedyś taką postać w którejś grze, tak nazwaną, na tej zasadzie, że po prostu otwiera się losową stronę książki i tam się znajduje imię postaci. I trafiłem na takiego jegomościa. Uhuhu, S D Conqueror, czyli klimaty Star Warsowe w wydaniu absolutnie ogromnym. I legenda o złotej kaczce, czyli mamy też kaczuszkę. I tutaj mniejsze rzeczy. Jest też i Pac-Man. I tutaj, słuchajcie, mamy plac Sator, ale na tym placu Sator mi się tu widzi coś fajnego. Przecież to jest parasolka z parad-, nie z Paradisy, tylko z pizzerii, którą właśnie składam i są też pizze. Także są tu te fajne klimaciki. To jest chyba, chyba to jest księżniczka z y, zamku dużego, z dwutysięcznego. O! I mają kapelutki od Wolfpacków, czyli znowu jakaś scena. W ogóle co oni mają? Tutaj w ciemnej uliczce się dzieją jakieś straszne rzeczy. Co to jest? Dżin? Grubo. Tak to się przedstawia w szczegółach. O, pani, pani z Paradisy. Torsik z piratów, którego ostatnio szukałem. Fajne, fajne szczegóły tutaj są, fajne smaczki takie dla takich dziwnych ludzi jak ja. Tutaj co to mamy? Anchmorpork. Dobra.
I tutaj znowu mamy jakąś fajną pizzerię, w której też są różne tile ze starymi nadrukami. I przechodzimy do czegoś większego, czegoś większego. Tu jest jakiś oszklony dom. Wygląda to tak trochę jak jakieś klimaty z The Last of Us albo czegoś takiego. dwa K dwadzieścia dwa Survivors, dobra. I co tutaj fajnego znajdziemy? To jest chyba drabina z... Chyba to jest brązowa drabina z Robin Hoodów, z Forestmanów. Fajne, fajne, duże to. Duże to i fajne. I tutaj się dzieje jeszcze akcja cała pod spodem. Chcę tutaj zasięgnąć opinii w ogóle, bo są tutaj duże rzeczy, no mega duże rzeczy. I słuchaj, Kamil, jak się to przewozi? Powiedz mi, odpowiedz mi na takie pytanie.
A więc tak, jest to dosyć trudna <laughs> operacja logistyczna. Jednakże przede wszystkim ściągamy wszystkie mniejsze detale, figurki, drzewka, wszystko, co może się uszkodzić w transporcie. Pakujemy do woreczków strunowych, a baseplate'y z rzeczami, które mają mniejszą okazję się zniszczyć, do kartonów upychamy foliami bąbelkowymi, właśnie woreczkami z figurkami, tak żeby wszystko się trzymało. I zazwyczaj zaglądamy do tego później na kolejnej wystawie, bo w domu nie ma nikt miejsca, żeby to trzymać.
I będziemy tutaj mieli przykład taki na żywo z westernem, jak to się, jak to się dzieje.
Tak, mamy tutaj makietę westernową, dla przykładu moja działka. I co się dzieje podczas rozbiórki? Przede wszystkim ściągam wszystkie figurki i konie. Pod dachem w moim General Store mam schowane woreczki strunowe. I tak, zwierzęta idą do jednego woreczka, figurki do drugiego woreczka, a resztę mam zrobiony karton na wymiar i po prostu wsuwam do pudła i zabezpieczam y, workami z powietrzem.
I co się dowiedziałem, że oni to rozkładają cały dzień, w sensie przyjeżdżają dzień wcześniej z tym wszystkim i z tymi woreczkami i tak dalej. No i to jest cały dzień rozkładania, a potem się to składa szybko i wiemy, co się dzieje, jak się składa szybko takie rzeczy, więc no, pewnie jest wesoło. Też słyszałem o różnych tam imprezach przed takimi wystawami, więc pewnie tutaj jest podobnie.
Integrujemy się. Naklejek na marne.
A Lloyd Malina właśnie ogarnął swoich fanów i aż poszedł po naklejki. Tak płakał, płakał tutaj, że go nikt nie poznaje, ale jednak go poznali.
Dokładnie, doczekałem się.
<laughs>
Specjalnie wziąłem sto naklejek i pierwsze dwie pójdą. Nie no, stu wam nie dam, bez przesady.
Jo. Ja, ma naklejki, będzie autografy rozdawał.
Dokładnie. A kolejka się zrobiła. <laughs>
Tak, teraz masz kolejkę już do zdjęć.
To jest, to jest chyba, to jest chyba z tej, na tej zasadzie, że kurde, może ktoś sławny. Dobra.
Czekaj, to ja muszę ulotki wy- wyciągnąć, może akurat. <laughs> O, i trafiłem na moment, że nikogo nie ma akurat przy Bricksach, to mogę tutaj nakręcić więcej.
Jest i fanka klocków, która miała kręcić relację, a się tu obija i kupuje klocki. Co masz?
Klocek z nadrukiem, kluczy.
Ale fajny.
Świetny. Fantastyczny. Akurat taki warto mieć w kolekcji, jeśli się było na jakimś evencie.
Hehe. I słuchajcie, kończymy tą że wystawę, kończymy to zwiedzanie. Dziękuję Wam bardzo wszystkim za obejrzenie. To był kanał Miry i jego ego. Muszę to mówić zawsze na końcu. Kliknijcie subskrypcję, bo tak każą, tak każą youtuberzy.
A czemu to musisz mówić?
To, tak, nie, nie mówisz tak?
Nie.
Ale ja tak mówię, bo mi tak każą robić. Kliknijcie subskrypcję, polubcie ten film. Są tutaj ze mną cała moja ekipa, która może powiedzieć, jak bardzo fajnie było.
dziesięć na dziesięć, a nawet powiem, że jedenaście na dziesięć.
I bardzo dobrze, bliziutko, dużo klocków, wystawcy, znajomi. Fajnie było. Dzięki Wam za obejrzenie i oglądajcie następne filmy. Cześć!
Pa, pa.